Mieszkańcy gmin zrzeszonych w Związku Komunalnym Gmin Czyste Miasto, Czysta Gmina mają powody do dumy. Zakład Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych Orli Staw zakończył z sukcesem trwający 4 lata duży projekt modernizacyjny. Oznacza to, że zagospodarowywanie odpadów na terenie związku weszło na wyższy poziom technologiczny.
Cieszymy się bardzo, że z sukcesem udało nam się zmodernizować Zakład Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych Orli Staw. Mamy nową instalację fermentacji, mamy nową sortownię i dzięki temu będziemy mogli w lepszy sposób, efektywniej zagospodarować odpady komunalne, które trafiają do nas z 23 gmin, członków Związku Komunalnego Miast i Gmin.
Jednym z istotniejszych elementów tego projektu była modernizacja linii sortowania odpadów. To jeden z najnowocześniejszych obiektów w Polsce, o przepustowości pozwalającej na sortowanie minimum 80 tysięcy ton na rok zmieszanych odpadów komunalnych lub zamiennie sortowanie odpadów ze zbiórki selektywnej z wydajnością minimum 28 tysięcy ton na rok. Dzięki zamontowanym urządzeniom można wydzielić aż 15 frakcji materiałowych przeznaczonych do recyklingu. To jest papier, karton, 4 rodzaje petu, 3 rodzaje folii PE, PP, PS, kartoniki po żywności płynnej, frakcję energetyczną, metale żelazne i nieżelazne. Zalet płynących z modernizacji i rozbudowy sortowni jest wiele. Codzienna eksploatacja obiektu przynosi obiecujące wyniki. Aktualnie w porównaniu do analogicznego okresu sprzed modernizacji ilość odzyskiwanego surowca zwiększyła się o ponad 48%. Jednak wiele wskazuje na to, że efekty będą jeszcze lepsze. Do korzyści dla środowiska związanych z przekazywaniem większej ilości surowców do recyklingu należy dodać również te ekonomiczne. Chodzi o zmniejszenie potencjalnych kosztów, jakie musiałyby ponieść związkowe samorządy, gdyby nie spełniły nałożonych prawem poziomów recyklingu. Poza tym rynek surowców jest trudny i odzwierciedla to, co dzieje się w gospodarce.
Dzięki nowej hali sortowni oraz nowej instalacji fermentacji możemy większą ilość odpadów przekazać do ponownego wykorzystania. I jest to bardzo ważne dla ochrony naszego środowiska. Ale liczy się również każdy grosz. Dzięki sprzedaży odpadów zmniejszamy koszty funkcjonowania zakładu i to jest nasz wielki sukces.
Ale to nie koniec tego wielkiego odpadowego przedsięwzięcia. W ramach projektu zrealizowano też moduł instalacji fermentacji beztlenowej selektywnie zbieranych odpadów biodegradowalnych. To pierwsza tego typu instalacja w Polsce. Do obiektu trafiają odpady kuchenne i zielone w ilości minimum 15 tysięcy ton na rok.
Produktem wytwarzanym w instalacji fermentacji jest biogaz, który następnie zamieniany jest w zieloną energię, tę cieplną i tę elektryczną. Ciepło wykorzystujemy dla potrzeb ogrzania fermentera, głównie dla potrzeb utrzymania procesu termofilowego. Ewentualne nadwyżki ciepła będziemy wykorzystywać dla potrzeb ogrzania naszych budynków. Dzięki wyprodukowanej energii elektrycznej w instalacji fermentacji będziemy samowystarczalni energetycznie. Ewentualne nadwyżki tej energii przekażemy do sieci ogólnokrajowej.
Realizacja modułu fermentacji to był strzał w dziesiątkę. Mieszkańcy gmin zrzeszonych w związku mogą spać spokojnie. Instalacja gwarantuje sprawne zagospodarowanie bioodpadów. Dzięki temu zakład będzie ponosił niższe koszty eksploatacyjne. Co więcej, inwestycja wiąże się z pełną higienizacją odpadów i możliwością redukcji czasu ich stabilizacji, automatyzacją procesu unieszkodliwiania odpadów, zmniejszeniem emisji odorów i zanieczyszczeń do środowiska naturalnego.
Zrealizowana modernizacja Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych Orli Staw to element zielonej polityki Związku Komunalnego Gmin Czyste Miasto, Czysta Gmina. Dzięki temu nasze gminy będą mogły osiągnąć wymagania w zakresie poziomów recyklingu. Dzięki temu mniejsza ilość odpadów trafi na składowiska. Dzięki temu zmniejszy się emisja dwutlenku węgla do atmosfery. Z pewnością możemy powiedzieć, że przez ostatnie 4 lata stworzyliśmy najnowocześniejsze centrum recyklingu południowej Wielkopolski.
I to najlepszy przykład funkcjonowania gospodarki obiegu zamkniętego. Materiał realizowany w ramach projektu Modernizacja ZUOK Orli Staw jako Regionalnego Centrum Recyklingu, dofinansowanego ze środków Unii Europejskiej. Więcej na www.orlistaw.pl.